Witajcie!
Witajcie serdecznie w trzysta sześćdziesiątym piątym odcinku, a jednocześnie ostatnim w tej naszej pięknej serii After Nine.
Serii. Czyli po dziewiątej przez cały rok, okrągły rok, trzysta sześćdziesiąt pięć dni byliśmy z wami, a wy byliście z nami.
Tak. Dokładnie, mieliście okazję no, dowiedzieć się coś więcej na tematy, które tutaj są podejmowane w nowej mowie, które, no, którzy też szukają, właśnie osoby, które mają problem z mową, z blokami, z jąkaniem, szukają na całym świecie rozwiązań, jak sobie radzić.
Mm.
No i tego tematu się podjęliśmy również na tym kanale i w tym roku, już w tamtym właściwie, cały dwa tysiące dwudziesty rok mieliście okazję oglądać nasze filmiki codziennie o dwudziestej pierwszej piętnaście, aż do dzisiaj.
Tak. Mm. Oczywiście tak. To było duże wyzwanie już na początku, żeśmy taki cel sobie dali, wiesz, bo to jest te planowanie, wiesz, coś przez taki długi okres czasu, no to nigdy nie wiadomo, wiesz, co tam będzie po drodze, jakie przeszkody napotkamy i co tam się wydarzy, w ogóle czy wytrwamy tyle dni.
Tak wielkie? Mhm. Dokładnie. Mhm. Tak, to jest to wszystko i trzeba montować potem i wszystko nagrywać i wielka, tak, trzeba mieć sprzęt i wszystko, więc no, ale była wizja, była wizja, że codziennie zrobimy wszystko, aby wam tą wiedzę udostępniać.
Tak. I myśleć i planować, ale była wizja. I właśnie tym celem było też jakby sprowokowanie was do planowania i <clears throat> jakby wytyczania tych celów, że da się je zrobić, mimo że to jest wyzwanie, bo było to wyzwanie przez tyle odcinków.
Mhm. Tak.
Pamiętasz, szczególnie w czasach pandemii w marcu.
Tak, mimo trudności właśnie, prawda, bo jednak ciężko potem było się spotykać, by tutaj nagrywać, przyjeżdżać i poblokowane były województwa, prawda, czy miasta w ogóle były poblokowane, więc no, było dużo trudniej.
Mm. Wszystko zablokowane, tak. Mm. Tak. Dużo i montowanie tych dwóch ścieżek, wszystko było uciążliwe i robiło się to dwa razy dłużej, ale cel jest celem, bo taki zaplanowaliśmy.
<laughs> O, tak. Mhm. Tak.
Bardzo podobnie jak jest trening nowej mowy, no jest jakiś cel, coś chcemy osiągnąć i on trzeba po prostu go realizować.
Dokładnie. Mhm. I nieważne, czy będzie trudniej, czy jakieś będą przeszkody, czy będzie łatwo, nieważne, chcesz to zrobić, to po prostu trzeba trzymać się tego konkretnie.
Tak. Tak. No i też myśleliśmy, czy wam to się spodoba, czy w ogóle y, będzie to miało sens, czy w ogóle y, na przykład oglądalność będzie jeszcze gorsza niż była przed tym.
Tak. Tak.
Zawsze jest taka obawa, słuchajcie, że nie wiadomo, czy nasz sposób mówienia o blokach mowy i jąkaniu komuś przypadnie do gustu, bo tego nie wiedzieliśmy na początku.
Mm, dokładnie. Czy, czy, czy na przykład będzie jakiś hejt wielki, bo jednak jest to temat dość kontrowersyjny, jak chodzi o podejście do jąkania bloków.
Mm.
No, tak.
Ale myśmy stwierdzili, i tak robimy, bo po prostu, bo lubimy mówić, a szczególnie lubimy mówić o tej tematyce.
Tak.
I krótkie statystyki yy, odnośnie ile razy oglądaliście nasze filmy.
Dokładnie. Mhm.
Więc nasz kanał, nasza seria After Nine w ciągu trzystu sześćdziesięciu pięciu dni została obejrzana czterdzieści dziewięć tysięcy piętnaście razy.
Wow, no to wynik niezły.
Hmm. Czyli prawie pięćdziesiąt tysięcy razy zostały wyświetlane nasze filmy.
Ktoś zobaczył nasz filmik. Tak, w sumie łącznie.
Co łącznie dało trzy tysiące godzin oglądania.
Wow. I w tym momencie właśnie chcieliśmy podziękować za te wszystkie minuty, sekundy wręcz wchodzenia na nasz kanał i oglądania naszych filmów.
No to bardzo dziękujemy, słuchajcie. Mm.
Mamy nadzieję, że zaczerpnęliście więcej bądź mniej wiedzy na ten temat i doświadczeń, bo głównie o tym też było. Różne może inspiracje tutaj były też osób, które miały problemy z mową, jak i my, tak i kursanci i rodzice, także też tutaj mieli tu okazję wystąpić, także można było to wszystko zobaczyć.
Mm. Tak, no tyle godzin to można powiedzieć niezłe studia, nie?
Tak.
Czyli właściwie edukacja, która właśnie w ramach tych godzin się ciągle dzieje, bo przecież ciągle oglądacie.
<laughs> Mhm.
I z tego się cieszymy, że, bo te liczby potwierdzają, no, że chcecie czegoś się więcej dowiedzieć. I na przykład dostajemy wpisy od studentów kierunków pedagogicznych, psychologicznych, którzy oglądają, uczą się o tematyce E S B S, no i chcą wiedzieć, jak się zachować jak najwięcej.
Tak. Chcą wiedzieć, jak się zachować. Mhm.
No a najbardziej, najczęściej oglądane filmy z tych trzystu sześćdziesięciu pięciu to na pierwszym miejscu jest film o logofobii, czyli strach przed mową.
Właśnie. Mhm. Wow. <laughs> Tak, tak szeroki temat właśnie.
Mhm.
I tak często z tego wynika, prawda? Jednak coraz więcej osób ma tak zwaną logofobię. O czym dokładnie mówimy w tym odcinku, czym ona tak naprawdę jest, albo czym nie jest.
Czym nie jest, tak? Czy w ogóle jest uzasadniona ta logofobia?
<laughs> Tak. Mhm. Tak.
Na drugim miejscu twój temat, czyli mocne teksty w muzyce hip-hopu.
W rapie, tak, Kali tutaj.
Tutaj Kali szczególnie przebija i najchętniej jest to oglądany odcinek z tej serii After Nine, co pokazuje, że młodzież słucha hip-hopu.
Mhm. Mhm. Tak. Słucha, tak, i inspiruje się też i motywuje to, prawda, do działania, bo też jednak no, te teksty są głębokie i są te przemyślenia i doświadczenia w tych tekstach, ten przekaz tych myśli tego rapera, no a szczególnie Kali, który teraz ma popularność jedną z najwyższych chyba tutaj w Polsce, yy, tam włącznie z Paluchem i, i, tam, tam, no, i kilkoma innymi, więc no tutaj jest to inspiracja na pewno dla wielu osób.
Mm. Tak, tak. Mm. No Kali, tak. Mm. Mm. No i na trzecim miejscu filmik, którego właściwie się nie spodziewałem, że aż na trzecim miejscu pod kątem oglądalności to jest ile godzin trzeba ćwiczyć nową mowę.
O, <laughs> ciekawe.
No ciekawe, nie? Czyli interesowało was to, czy to jest długi proces, czy krótki, czy trzeba siedzieć długo w domu samemu i powtarzać, czy ile godzin spędza trzeba w Mikołowie, czy w online.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
No właśnie w tym filmiku takie odpowiedzi, czy nasze rozmyślania o godzinach można pooglądać i posłuchać.
Mhm. A to ciekawe, ten filmik nie był aż tak dawno, więc widocznie duże było zainteresowanie.
Mhm.
No więc się cieszymy, że chcecie coś więcej właśnie się dowiedzieć. Jak długo na przykład trwa trening nowej mowy. Myślę, że na tym odcinku się dowiedzieliście.
Tak, no myślę, że tak. No seria After Nine jeszcze ma w sobie dodatkowe tak zwane playlisty takich specyficznych odcinków, jak na przykład jąkanie i bloki mowy w filmach.
Mhm, tak.
Pokazaliśmy, że jest kilka pozycji filmowych, które poruszyło ten temat bloków mowy i jąkania.
Właśnie teraz w jakim kontekście poruszyło ten temat? No przeważnie niestety nie tworzy to takiego dobrego obrazu i tworzy wręcz stereotyp o problemie jąkania, że jak ktoś się jąka, to w ogóle jest jakiś tępy, głupi i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Tak prosto mówiąc, prawda?
Najczęściej tak. Mhm.
I w ogóle jakiś jest, nie wiem, no osobą jednak o mniejszym ilorazie inteligencji w ogóle no jest gorszy w społeczeństwie. Taki obraz ogólnie tworzą te filmy i seriale.
No właściwie tak, no w żadnym filmie właściwie nie było dobrej puenty, że jednak ktoś coś zrobił z mową, zobacz, nie?
Mhm. Tak. Mhm.
To wszystko było tak, że no zobacz, jakie trudne życie jest.
Tak, tak. Niby na przykład jak chodzi o tego króla, prawda?
Mhm.
Tam jest niby na koniec, że król pokonał jąkanie, zwalczył, no ale jednak widzimy w kolejnej części, czy tam ogólnie w tym nowym serialu, który wyszedł, The Crown, że jednak dalej ma problem, mimo że lata mijają.
Tak. The Crown.
Więc no jednak nie jest to takie proste. On faktycznie nauczył się jakoś z tym radzić, jakoś te bloki omijać, ten kamuflaż stosować, ale to nie jest pozbycie się problemu.
Dobrze omijać, tak. Mm. Kolejna playlista to filozofia, czyli tematy filozoficzne w dziedzinie bloków mowy i jąkania.
Mhm.
Tutaj mówiliśmy o takich filozofach jak Arystoteles, Arthur Schopenhauer, Fryderyk Nietzsche, Soren Kierkegaard, gdzie wyjaśniają właśnie, na czym polega ta właśnie depresja, różne te, te wszystko, co się dzieje w naszych emocjach,
Mhm. Tak. Mhm. Tak, tak. Mhm.
w głowie, kiedy jest na przykład jakiś lęk.
Tak. No i pokazują też podejście, jakby też sposób myślenia w różnych tych problemach. No.
Mm.
Jak sobie z nim radzić, jakie mieć pod-, jakie na przykład oni mają podejście do różnych sfer psy-, tam psychiki.
Tak. No i trzecia playlista to piosenki.
Piosenki, tak. Też bardzo, tak, taki myślę, optymistyczny temat.
Piosenki.
Jednak przeważnie było, no to takie ciekawe i takie radosne, że jednak motywują, inspirują, tak, durowe, zabawne.
Mhm. No bo te piosenki były tak, były takie durowe, takie właśnie zabawne.
Też czasem były, że wyśmiewało się ten problem, gdzieś tam jąkanie, jąkanie, ha, ha, ha.
Mhm, mhm.
Też takie były piosenki.
Tak. Ale też były takie, gdzie no to było mocne, nie? Że jednak pisze autor, że cierpi, że chce powiedzieć, ale został źle zrozumiany, no i niestety wszystkie następstwa tego, że został nazwany oszustem, bo się jąka, no i
Tak. Tak, dokładnie. Mhm. Mhm, tak.
Albo na przykład właśnie rap Kaliego, gdzie pokazują no dogłębnie też, yy, cytując tutaj właśnie, że to jest po prostu blokada jak pas cnoty, prawda?
Tak. Mm. Jak pas cnoty, tak.
Tylko w, tylko w okolicach mordy. Takie określenie tutaj stworzył właśnie Kali.
Mm. Tak. No i właśnie taka była seria After Nine i dzisiaj kończymy tą serię. Oczywiście kanał Nowa Mowa istnieje i jeśli będzie jakiś ciekawy temat, to pewnie poruszymy z okazji jakiejś innej serii. Na pewno tutaj na kanale go znajdziecie, więc śledźcie dalej ten kanał, subskrybujcie go.
Tak.
A być może za niedługo zobaczycie jakiś kolejny odcinek z nowej zupełnie serii, bo też mamy w planach różne pomysły, ale jeszcze wam nie zdradzamy jakie wizje.
Tak jest. Mhm. Dokładnie. Wizje, wizje są, więc to wszystko się okaże. No i jeszcze na koniec można dodać te filmy o książkach, prawda, których jeszcze nie wspomnieliśmy.
Oczywiście. Mm.
Jest ich też bardzo dużo tych filmów, dużo różnych książek, które potrafią też inspirować i edukować w różnych zakresach.
Też. Mhm.
zakresach. I, i jakieś stare książki, na przykład Arystotelesa, czy jakieś nowe książki właśnie, tak jak było to w ostatnich odcinkach. Dużo, dużo wiedzy i ciekawa inspiracja też. W jaki sposób myślenia też można mieć, aby no, patrzeć trochę bardziej no, z innej strony na różne tematy.
I co możemy powiedzieć, zobacz na koniec, że na chwilę obecną jest to największy pod względem ilości filmów o blokach mowy i jąkaniu kanał na całym świecie.
Na całym świecie tak. To jest właśnie tak nasi tu widzowie mówią, że no, bardzo się cieszą, że powstał taki kanał, gdzie tak głęboko się podejmujemy tematu bloków jąkania i co wtedy robić, kiedy jest ten, ta, przyk- ta przykra dolegliwość.
Mm. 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 Jeśli ktoś w tej chwili nas słucha, a na przykład chciałby pomóc nam odnośnie tłumaczeń tych filmów na obce języki, to oczywiście jesteśmy chętni i piszcie nam czy w komentarzach, czy na maila. Będziemy o tym rozmawiali, bo dobrze by było, żeby te treści też pojawiały się w innych krajach, nie tylko w Polsce, więc w ten sposób można pomóc no, siedemdziesięciu milionom ludzi z tym problemem na całym świecie.
Mhm. Tak. Dokładnie. Jest bardzo, bardzo właśnie dużo osób w potrzebie. No w Polsce jest to niecały milion, więc trzymamy kciuki za nich, aby działali, aby skutecznie szukali rozwiązań. I też wy szukajcie, jeżeli macie problem. No a Nowa Mowa myślę, że może skutecznie poradzić i pomóc, aby wyzwolić się z tych blokad przykrych jąkania i mówić swobodnie, spokojnie.
Dziękujemy, że byliście z nami przez te trzysta sześćdziesiąt pięć dni w serii After Nine i zapraszamy na kolejne filmy na kanał Nowa Mowa.
Dziękujemy. Do zobaczenia wkrótce. Cześć.
Cześć!